Dzisiaj powiem Ci o trzech błędach, które popełnia większość osób, które chcą schudnąć, a nie mogą. Nazwałem je ukrytymi, ponieważ te osoby nie mają o tym pojęcia. Pierwszy i najważniejszy błąd – niedoszacowanie spożycia kalorii. Okazuje się, że większość ludzi myśli, że je mniej kalorii. Jeżeli zapytałbyś przypadkową osobę, która je ileś kalorii, to by powiedziała, że je mniej niż, niż aktualnie je. Takie ogólnie są statystyki. O co konkretnie chodzi? Jest kilka badań, które to pokazują, gdzie na przykład były kobiety, które miały na, na oko, że tak to nazwę, sprawdzić i zapisywać sobie, ile jedzą kalorii i porównać to do tego, ile rzeczywiście zjadły, bo ktoś sprawdzał im te kalorie. I różnice były dramatyczne. Kobiety myślały, że jadły około tysiąc trzysta kalorii, a okazywało się, że jadły około dwa i pół tysiąca kalorii w tym jednym badaniu. Nie wiem, czy widzicie tą różnicę. Ta różnica to jest różnica typu odchudzanie, a robienie masy, więc często, jeżeli ktoś nie ma dużej wiedzy dietetycznej, nie zna się na tym, to po prostu źle to oszacowuje. Mógłbym pokazać więcej takich badań, ale wynika z, z nich bardzo jasno, że większość ludzi nie jest dobra w oszacowywaniu, w liczeniu kalorii. Pokażę Wam to na kilku przykładach. Bierzesz sobie miseczkę i sypiesz płatków. I różnica pomiędzy siedemdziesiąt pięć gramów płatków a sto gramów płatków, na przykład owsianych, dla większości osób, które wcześniej nie ważyły tych płatków, nie sprawdzały kaloryczności, będzie znikoma. A okazuje się, że pomiędzy taką, taką ilością płatków różnica w kaloryczności to jest około sto kalorii. No i jeżeli zabierzemy sobie na przykład dwa trzy posiłki takie, to jest przykład płatków, tak? To się tyczy większości rzeczy, to nagle się okazuje, że mamy trzysta kalorii różnicy w diecie. Kolejny przykład. Robisz sobie śniadanie, jajecznicę na śniadanie, polewasz trochę oliwy albo jakiegoś innego tłuszczu, dodatkowe sto kalorii. Idziesz sobie w ciągu dnia, przekąsisz sobie zdrowe orzeszki jako przekąskę, dodatkowe sto pięćdziesiąt kalorii. A wieczorem zjesz zdrową sałatkę z kurczakiem i ze zdrową oliwą, kolejne sto kalorii. I jeżeli podsumujesz sobie taki dzień, okazuje się, że masz dodatkowe pięćset kalorii. A te pięćset kalorii to jest różnica pomiędzy tym, czy chudniesz, czy nie chudniesz. Jeżeli tego nie wiesz, jeżeli tego nie liczysz, nie wiesz, ile co ma kalorii, to popełniasz ten jeden z największych błędów, który popełnia większość osób. I teraz bardzo ważne, nie odbieraj tego na zasadzie trzeba świrować na punkcie kalorii, każde dziesięć kalorii robi różnicę. Taka nie jest moja intencja. Moją intencją jest twoja świadomość żywieniowa, to żebyś świadomie wiedział, co ile ma kalorii, co jest dobre, co jest złe dla ciebie w danym momencie i żebyś to rozumiał. Nie chodzi o to, żeby popadać w skrajności, bo każda skrajność jest niedobra. Popadanie w taką skrajność, że nagle po prostu wszystko liczymy i, i się schizujemy i mamy stres, też nie jest dobre. Chodzi o to, żeby znaleźć dobry balans. I według mnie rozwiązaniem tego, przynajmniej na początku, jest po prostu monitorowanie spożycia kalorii. Zapisywanie sobie tego, co jemy w aplikacjach, w różnego rodzaju y, kalkulatorach. Tego jest dużo na rynku. Tutaj w opisie masz materiały dodatkowe, gdzie właśnie ja Ci Pokazuję, jakie rzeczy ja używam albo jakie rzeczy polecam, więc w materiałach dodatkowych możesz sobie wejść i tam pobrać albo zobaczyć, jak to możesz zacząć robić. Drugi błąd, i teraz będzie o treningu, podobny trochę do pierwszego, bo będzie błędem w oszacowaniu, ale spalonej liczby kalorii. Czyli okazuje się, że teraz mamy w drugą stronę. Przeceniamy ilość spalonych kalorii. Przykładowo robimy jakiś trening, schodzi nam, czy zużywamy około trzysta kalorii, a sobie zapisujemy albo gdzieś tam z bilansu kalorycznego odejmujemy pięćset albo sześćset. Dodatkowo tutaj dochodzi psychologiczny efekt, że robimy trening, a po treningu możemy spożyć więcej kalorii. I często osoby też tak robią, czyli oszacują sobie, no dzisiaj zrobię hardkorowy trening, spalę pięćset kalorii, no to później sobie mogę pozwolić, żeby zjeść pięćset kalorii. Okazuje się, że spalają trzysta kalorii, a później dodają dodatkowe pięćset albo sześćset i już są na plusie i już na przykład nie chudną. I tutaj też jest kilka badań, które to pokazują. Jedno z badań Ci tutaj się wyświetli. Różnica pomiędzy takim oszacowaniem u osoby aktywności to było dwieście pięćdziesiąt kalorii, czyli ktoś zrobił trening i spalił dwieście pięćdziesiąt, a myślał, że spalił czterysta. To jest około siedemdziesiąt procent różnicy. To jest bardzo dużo. Jeżeli to przemnożymy przez tydzień, przez miesiąc, to robi to wielką różnicę. I dodatkowa rzecz, która bardzo utrudnia i przeszkadza w tym oszacowywaniu spalonych kalorii, to są maszyny, na których to sprawdzamy. Okazuje się, że nawet takie maszyny na siłowniach, tutaj też mam badanie w opisie, przeszacowują te spalanie. Czyli spalimy na przykład około trzysta kalorii, a maszyna nam pokaże, że spaliliśmy czterysta. I to wszystko prowadzi do takiego podejścia, które bardzo często spotykam, że ktoś liczy na przykład treningi, spalone kalorie na treningach i sobie wlicza to, ile może więcej zjeść. Według mnie to jest złe podejście, ponieważ te wszystkie oszacowania nie są dokładne. I, i te różnice w oszacowaniu treningów, w oszacowaniu tego, co zjemy, są tak duże, że okazuje się, że waga się w ogóle nie zmienia, że nie chudniemy. Według mnie dobrym rozwiązaniem jest ustalenie jakiegoś bilansu kalorycznego, ustalenie treningów w tygodniu i trzymanie się tego planu. Trzymamy się planu, nie liczymy tak szczegółowo, ile spaliliśmy kalorii i co tydzień sprawdzamy, co się dzieje z naszą sylwetką albo co się dzieje z wagą. Jeżeli waga nie spada, no to dodajemy aktywność albo odejmujemy kalorie z diety. I to według mnie jest najlepsze rozwiązanie. Trzeci błąd: zwracanie uwagi tylko na wagę. Ten błąd idealnie pasuje do osób początkujących albo wracających po długiej przerwie do treningu. Osób, które ważą się i nagle okazuje się, że nie chudną. I jeżeli te osoby tylko i wyłącznie zwracają uwagę na swoją liczbę kilogramów, to jest bardzo złe podejście, ponieważ u takich osób bardzo często następuje rekompozycja, czyli taka osoba zaczyna trenować na siłowni, mięśnie się pompują, mięśnie trochę rosną, jest na deficycie lekkim kalorycznym, obwód w pasie się zmniejsza minimalnie i następuje rekompozycja sylwetki, czyli sylwetka trochę się buduje, trochę spada tkanka tłuszczowa i szczególnie w tym etapie początkowym. I waga waha się i ona nie idzie tak mocno w dół.
I takie osoby mogą być zdezorientowane, mogą być wkurzone, no, że waga nie spada, że coś się dzieje. Bardzo ważne, to się często dzieje u kobiet. Kobieta właśnie tak ćwiczy, mocno zaczyna trenować i ta waga gdzieś się tam utrzymuje, ale sylwetka się zmienia. I to jest błędne podejście, kiedy patrzymy tylko na wagę. Jeżeli do tego dorzucimy pomiary obwodów w różnych, nie wiem, klatce, tak, w brzuchu, w bicepsach, do tego dodamy zdjęcia sylwetki, w której widzimy, że coś się dzieje, że idziemy w dobrym kierunku, to jest właściwe podejście. Więc nie zwracaj uwagi tylko na wagę, nie zwracaj uwagi tylko na to, o, waga nie spada, nie chudnę, ponieważ tutaj jest wiele czynników, które mają na to wpływ. Zwracaj uwagę na pomiary, oczywiście na wagę też, na zdjęcia sylwetki i wtedy będziesz fajnie zmieniał sylwetkę. I na sam koniec mam dla Ciebie prezent. Tutaj poniżej w, w linku, w materiałach dodatkowych, możesz sobie kliknąć w opisie, w komentarzu, możesz sobie pobrać dodatkowe materiały, możesz pobrać sobie moją tabelkę z pomiarami, możesz sobie pobrać aplikacje, których używam do liczenia kalorii i tam jeszcze kilka fajnych rzeczy, tak żeby lepiej zmieniać sylwetkę. Więc odbierz sobie, kliknij sobie w ten link, póki jeszcze jest dostępny. Ja nie wiem, jak on tam długo będzie, więc sprawdź, co tam jest, zobacz sobie i do kolejnego nagrania.